Cześć kochani. Poczekamy może. Mhm. Poczekamy, może ktoś jeszcze tutaj przyjdzie. W sumie live się dopiero zaczął. Dajcie znać, czy mnie słychać. Ja to może okno trochę przymknę. Bo jestem akurat w trasie i chciałem wam tutaj powiedzieć parę zdań. Ostatnio puściłem radio, jak robiłem live'a i wyłączyło mi dźwięk, nie? Wiecie, na tym. Sony Entertainment. Niby naruszyliśmy prawa Sony Entertainment. No mówię, no dobra, spoko, trudno. Ale wyciszyli nas, nie? Wyciszyli nam, e, wyciszyli nam live'a. No ale dobra. W sumie mieli rację, no bo to jest, to jest ich własność, nie? Tak jak na przykład, nie wiem, ja nie chciałbym, żeby ktoś wykorzystywał mój wizerunek w jakiś tam sposób, nie? To jest naturalne, także dzisiaj bez live'a. E, przepraszam, bez muzyki. E, o co mogę was prosić, kochani? Z tego względu, że ja kieruję i mam ograniczony dostęp tutaj do telefonu, jakbyście mogli udostępnić tego live'a, chociaż na naszej grupie Szeroko Pojęty Rozwój Osobisty. Jakby ktoś, nie wiem, czy ktoś z ekipy słucha teraz tego live'a, e, także prosiłbym o to. Ja mam dwie informacje dla was. Jedna jest, myślę, że fajna, druga nie jest fajna. E, ale poczekamy, może ktoś jeszcze wpadnie tutaj, wbije do nas. Widzę, że Aneta na razie jest. E, tak. Dwie Anetki są. Cześć Anetki. E, to kochani, to pierwsza jest taka, że e, to jest ta taka pozytywna wiadomość. I mówię, kochani, jak możecie, dajcie jakąś reakcję i udostępnijcie to u nas na grupie, bo nie mam ręki, że tak powiem. E, także pierwsza sprawa jest taka, że e, kochani, idzie Dzień Dziecka, więc chciałem zrobić e, wam promocję na Dzień Dziecka. Ostatnio była promocja na Dzień Mamy, też kilka, kilka kobiet, kilka dziewczyn skorzystało. Natomiast teraz robimy promocję na Dzień Dziecka. Także co, znowu zrobimy tam obniżkę ze stu pięćdziesięciu do na sto dwadzieścia trzy złote. No i co, jeżeli chcesz sprawdzić, jakie jest twoje dziecko, no to zapraszam. A to jest niezmiernie ważne, ponieważ zaoszczędza w życiu niepotrzebnych napięć, nie? Wiecie, jak to jest, relacja rodzic-nauczyciel. Przepraszam, rodzic-dziecko jest taka, że rodzic chce, żeby dziecko słuchało rodzica, żeby dziecko nas słuchało, a dziecko znowu jest dzieckiem, jest ogniste, jest malutkie, więc chce być wolne, nie chce słuchać. Więc To jest zawsze tutaj ta sprzeczność, e, która następuje i teraz trzeba zobaczyć, na jakich ona występuje obszarach, nie? W, w takiej relacji dziecko-rodzic i można wszystko pięknie poukładać, nie? Bo, bo nigdy, jeżeli chodzi o rodzeństwo, czy na przykład rodzinę, to nigdy tam nie ma takich sytuacji, które są beznadziejne, bo my czasem się spotykamy w życiu, yy, mamy, no ezoterycy nazywają to związkami karmicznymi, jednak no wszystkie związki są karmiczne, ale chodzi o to, że, że po to, żeby coś przerobić, żeby się czegoś nauczyć, nie? I często to są nas, dla nas takie srogie lekcje, takie lekcje, po których my często dochodzimy do siebie mentalnie przez długi, długi okres. Z punktu widzenia e, rodziny takie zależności nie występują, co jest ciekawe. Bo my mamy, e, rodzina jest taką, jakby powiedzieć, e, pierwotną, e, e, jakby powiedzieć, komórką, nie? Z rodziny powstaje ród, z rodu powstaje naród, e, z narodu powstaje później społeczność, tradycja i tak dalej, nie? E, witajcie kochani, bardzo się cieszę, że jesteście, także robię promocję, także jak chcecie, zapraszam was serdecznie na, na kosmogram dla swojego dziecka, żeby lepiej je poznać, żeby wiedzieć, jakie ma predyspozycje, jakie ma talenty, żeby wiedzieć, jaką ma linię życia, żeby wiedzieć, jakie ma e, tak jakby, no jaką drogę tutaj w życiu ma do przejścia. Mało tego, żeby wiedzieć, jaką ma naturę, kochani, bo z naszej natury biorą, biorą się te wszystkie zależności później w życiu. O, siema Adrian, siema przyjacielu, siema Adi, siema, siema przyjacielu. Bardzo miło mi, że jesteś tutaj e, z nami. E, nie wiem, czy wam się tutaj nie szumi z szyberdachu, jak coś, to dajcie znać. E, jakby ktoś chciał wbić, kochani, do mnie tutaj, e, do kamery teraz na live'a cokolwiek powiedzieć, to zapraszam, udostępnię, udostępnię łącze. Ja mam jakieś, nie wiem, może pół godzinki, może trochę krócej. E, I co? I będę kończył, ale to jest pierwsza sprawa, tak. E, robimy promocję, robimy promocję na Dzień Dziecka, także jak ktoś chce zrobić swojemu dziecku, dziecko może być bardzo malutkie, kochani, to może być nawet noworodek. To już wszystko jest zapisane w momencie narodzin e, dla nas, nie? Bo my już jesteśmy stworzeni wcześniej niż przed narodzinami. My już jesteśmy stworzeni w, w momencie, kiedy e, dusza schodzi z nieba, tak? Dusza schodzi z nieba w momencie, kiedy w kobiecie następuje zapłodnienie. Następuje wtedy rozbłysk światła w łonie kobiety i już po około dwóch, trzech tygodniach mamy bijące serce. Serce jest pierwszym organem, które się tworzy w ciele człowieka. W astrologii zawsze słońce, serce i dusza to jest jedność i to nazywamy znakiem zodiaku. Nie? To jest, to jest niezmiernie ważne. Moja koleżanka ostatnio powiedziała, e, czy nawet napisała gdzieś komentarz na grupie, że życie zaczyna się e, e, po kosmogramie, nie? Nasze życie tak naprawdę, e, kiedy my wiemy, o co chodzi w naszym życiu, zaczyna się po kosmogramie, bo my wszystko wiemy co i dlaczego, co, dlaczego i po co. E, I jesteśmy w stanie wtedy niektóre rzeczy odpuścić, ponieważ tak miało być, o niektóre rzeczy jesteśmy w stanie zawalczyć e, i nie rzucamy się jak ryba w sieci, nie? Także zapraszam, dajcie znać, kochani, na priv dla waszych dzieci.
Myślę, że to i dla Was przede wszystkim też, myślę, że to, to jest coś niesamowitego. Tą wiedzę powinni już dawać od najmłodszych lat. Od najmłodszych lat, w momencie, kiedy dziecku, kiedy rodzicom rodzi się dziecko, tacy rodzice powinni przychodzić do astrologa i powinni dowiadywać się, jakie to dziecko jest. Mało tego, nawet nie powinni przychodzić. Każdy z nas, każdy z Was powinien znać astrologię w takim stopniu, żeby móc sobie przeczytać horoskop i horoskop dla swojego, dla swojego dziecka. Tylko że od razu mówię, horoskop to nie jest taki horoskop jak w gazecie, że sobie czytacie, że znakiem zodiaku jesteście takim i takim i już to świadczy o czymś. Nie, nie, nie. To jest o wiele głębsze. Tutaj trzeba zbadać. Sama struktura człowieka składa się z trzech elementów. Jaźń składa się z trzech elementów, gdzie słońce, czyli dusza, czyli znak zodiaku, jest jednym z trzech składowych. Czyli czytając już sobie taki horoskop w gazecie, pozbawiacie się dwóch e, z trzech składowych waszej jaźni. Nie? Więc e, to jest tutaj bardzo ważne. Jeszcze raz, kochani, nie wiem, czy udało Wam się udostępnić. Jak możecie, udostępnijcie tego live'a u nas na grupie w Szeroko Pojętym Rozwoju. Niech e, ekipa też wie. Ja tak szybko tutaj tylko włączyłem, e, żeby, żeby po prostu powiedzieć parę słów. Więc to jest pierwsza sprawa. Kto chętny, to zapraszam. E, druga sprawa to jest taka, że będziemy powoli uciekać z Facebooka, ponieważ Facebook się kończy, ponieważ Facebook ma już tak nałożone algorytmy, że wiedza, czyli prawda, jest nieprzepuszczalna. Już na Instagramie to się dzieje, powoli zaczyna wchodzić, a na Facebooku to już się dzieje od kilku lat, że coraz mniej te, te zasięgi są robione. Tak samo jak nasza grupa jest całkowicie praktycznie wyciszona. Zostały nałożone na naszą grupę jakieś, jakieś em, em, nie wiem nawet jak to nazwać, obostrzenia. E, więc przechodzimy, kochani, będziemy przechodzimy, przechodzili na Discorda. E, jeszcze będzie teraz, tam się zajmuje Patryk teraz dopracowywaniem tego Discorda e, i będziemy się tam przenosić. Także jak ktoś e, będzie chciał z nami zostać, e, no to co, no to nie będzie chyba innej opcji, tylko jak e, przejść na inną platformę, ponieważ ta platforma nie jest sprzyjająca temu, co my chcemy, e, co my chcemy robić, a na Discordzie są serwery, tam każdy może, tam nie ma, nie ma takiej możliwości, kochani, że zobaczcie, grupa nasza ma prawie trzydzieści tysięcy osób, ktoś wrzuca post, nawet niech to będzie administrator i mi jako drugiemu administratorowi to się nie wyświetla. No to są, mówiąc tak kolokwialnie, jaja jakieś, nie? Jest cenzura pełną parą, pełną parą, więc musimy, wiecie, kochani, jakoś to obejść. Żyjemy w Kali Judze, żyjemy w epoce, która specjalizuje się tym, że nie ma w przestrzeni prawdy. Większość tego, co się dzieje, ponad siedemdziesiąt pięć procent, to jest kłamstwo. Czyli jak odpalacie sobie telewizję, kochani, i odpalacie sobie byle jaki film nawet, już nawet nie mówię o wiadomościach, bo, bo to, to jest hit konkretny, ale odpalacie sobie nawet jakikolwiek film, to musicie wiedzieć, że ten film jest przejaskrawiony.
Bardzo mało jesteśmy w stanie teraz nawet z filmów wyciągnąć jakiejśkolwiek wiedzy, jakiejś, jakiegoś morału. Tam to jest nic, to jest puste, to tylko ma nasze zmysły zadowolić na chwilę. E, traktują nas jak zwierzęta, traktują nas jak półgłówków po prostu. E, no i tak nie może być, więc e, nie wspieramy tego, nie wspieramy tej platformy, platformy. Będziemy, będziemy uciekać, nie? Także to jest takie informacyjne, jakby, żebyście po prostu wiedzieli, bo ja też zauważyliście troszeczkę mniej tych postów wrzucam i tak dalej. No po prostu przenosimy się. Przenosimy się, przeprowadzka, wiecie jak to jest, nowe, nowe porządki. Kochani, czy jakieś pytanie do mnie? Bo ja tu jeszcze zaraz jakiś temacik wam narzucę, tylko powiedzcie, czy jakieś macie pytania. To z przyjemnością odpowiem. Widzicie, u nas, kurczę, taka pogoda. Rano zimno, także w ogóle szkoda gadać. Później deszcze, zaczęło padać, de- zaczął padać deszcz. Później słoneczko wyszło. No i ja teraz ucieszony jadę i patrzcie, co się dzieje. I znowu deszcz, ulewa. Zium. Ładnie, co? Nie wiem, czy słychać tam u was, ale leje ładnie, nie? No dobra, czekajcie. I lecimy. Powiedzcie, dajcie znać, czy komuś udało się udostępnić ten, tego live'a na, na poście, na tym, na grupie u nas. No ale ja lubię, jak coś się dzieje, nie? Taka jest ulewa. Jak jest tak nudno, to, to jest za nudno. To wszystko można przewidzieć. A tak to przynajmniej coś jest, wiecie, nowego. Um. O, Dominik, Dominika, cześć Dominika. E, nawet, kochani, mi tutaj dzisiaj jakoś zaczęło... O, Angelika widzę, cześć Angelka. E, pozdrów tam mojego bracholka też. <laughs> Widzę, dzisiaj nawet tak jakoś nie wiem dlaczego pokazuje mi się, bo wiecie, ja, ja od zawsze miałem, może inaczej zacznę. E, to wszystko wynika oczywiście z kosmogramu. E, ja mam uszkodzony trzeci dom astrologiczny e, poprzez mój węzeł karmiczny, który mi siedzi i blokuje mi trzeci dom. Trzeci dom jest odpowiedzialny za komunikację, jest odpowiedzialny za taką komunikację, jaką my tutaj teraz mamy. E, na przykład przez media społecznościowe, przez telefon i tak dalej. E, I teraz sytuacja wygląda w taki sposób, że jeżeli ja mam ten dom uszkodzony, to automatycznie nie będzie w przestrzeni, wszechświat nie będzie mi pomagał w tym, żebym ja na przykład był znany, żebym był sławny, nie? Nie będzie mi w tym pomagał. No i naturalnie ja bym to e, odpuścił całkowicie, tak jakby, bo nieraz tak ludziom mówię, słuchaj, to niestety musisz odpuścić, bo ten, bo tak to wygląda. Jednak u mnie w horoskopie wygląda to w taki sposób, w kosmogramie, że e, okej, ten trzeci dom przez Ketu jest uszkodzony, e, ale mój obowiązkiem, e, dharma, czyli obowiązkiem, czyli lagną, lagna jest usadowiony w bliźniętach, a bliźnięta automatycznie odpowiadają za trzeci dom, a dharma jest obowiązkiem, więc ja muszę to robić. To nie ma tak, że mi się to podoba lub mi się to nie podoba. Ja to muszę robić, bo w momencie, kiedy ja nie spełniam mojej dharmy, czyli mojego obowiązku, tak samo jak każdy z was. Każdy z was gdzieś ma obowiązek jakiś do spełnienia, nie? Warto to poznać, bo bez tego nic się nie rusza. Bez tego nie możecie nabrać pędu w życiu, nie możecie tak jakby zdobyć nic, nie możecie się stać nikim.
Nie ma takiej opcji, jeżeli nie, tworzy, nie, nie, nie pracujemy nad naszą darmą, to wszystko inne będzie stało w miejscu. Stagnacja, jak jest stagnacja, to woda stojąca co robi? Gnije. A jak zaczyna gnić, to zaczynamy chorować i tak dalej, i tak dalej. To jest na wielu poziomach, czy to jest dusza, umysł, ciało, nie? Bo to się wszystko przenika. No i teraz tak. Więc zobaczcie, jaka patowa sytuacja akurat w moim kosmogramie. Czyli mamy przez Ketu, przez węzeł karmiczny zablokowany całkowicie ten dom. Ja jeszcze nie mam na węźle karmicznym żadnego obiektu, więc nie ma mi kto, nie ma mi jaka energia pomóc w tej przestrzeni. Natomiast mój obowiązek wymusza na mnie to, żebym ja robił to, co teraz robię tutaj przed wami, czyli robię live'a. Nie? Wymusza ona na mnie, ona mówi rób to, masz to robić. Masz to robić po prostu, nie? Jak nie będziesz tego robił, nic inne się nie ułoży. Czyli widzicie, jak to jest? W przestrzeni nie ma pomocy, no bo żyjemy też w Kali Judze, więc w Kali Judze to, co ja robię, nie jest pomagane, bo ja mówię rzeczy prawdziwe. Ci, te osoby, które mnie znają prywatnie, wiedzą, wiedzą jaki ja jestem, wiedzą, że czasem jest, jestem szorstki, ostry, że jak coś powiem, to, no to aż z butów wyrwie, ale wiedzą, że to, co ja mówię, to mówię prawdę. Nie jestem takim, taką osobą, która jak w jakiś sposób tak jakby no kłamie. Nie lubię kłamać i bardzo się denerwuję, kiedy ktoś próbuje mnie oszukać. Dlatego e, taki jestem i to jest, e, i to daję na zewnątrz poprzez to, że się uczę, cały czas zdobywam wiedzę i tak dalej, poznałem astrologię, poznaję też astrologię, bo astrologia jest królewską nauką, nie da się jej tak o, o po prostu poznać w rok, dwa, trzy, pięć, tylko to jest nauka, którą uczymy się całe życie, bo każda nowa osoba jest dla nas kolejnym źródłem inspiracji i kolejnym źródłem wiedzy na temat astrologii, na temat gwiazd. To jest tak piękna nauka, że ja jestem zakochany w astrologii całkowicie. Całkowicie. I teraz od razu wam powiem, kochani, to nie jest żadne wróżbiarstwo. To nie jest coś takiego, że... Yy, ja wam przewidzę, że tak na pewno będzie. Inaczej, są cechy, są sytuacje, które się muszą zdarzyć. I to widać w kosmogramie, jakby nie patrzeć. Ale obszar trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli całego koła, nie jest cały zapełniony energiami. Są przestrzenie, które są puste. To są przestrzenie, które dla każdego z nas powinny być tymi, którymi my zapełniamy według własny sposób, według własnego uznania. To jest tak zwana wolna wola, kochani. Więc tutaj tylko o co powiem. Zobaczcie, jakie to jest słowo, jakie to jest słowo. Wróży być, nie? To znaczy wróżyć. Wróży być. Jak mamy różę, zobaczcie, mamy pąk róży, to róża otwiera się w taki sposób, nie? I to jest znowu ruch, em, to jest wszystko boska proporcja. jeden przecinek sześć jeden osiem zero trzydzieści cztery, kochani, liczba phi. To już na inny temat, żeby wam o tym opowiedzieć, ale o to chodzi. W róży być, żeby być w róży, w centrum. I tak, tak samo wróżka. Wróżka jest w centrum. Wróżka czeka, jest prorokiem, przychodzi, rozkłada karty i ktoś tam, i komuś tam mówi i tak dalej. I ta osoba chce być w centrum, chce być w centrum tego zainteresowania, nie? Ja nie mam takiej potrzeby.
Żeby być w centrum. Ja nie muszę być na, na tak jakby na ustach innych ludzi i tak dalej. Ja chcę, żebyście zrozumieli, że my mamy niebo, czyli tą nawigację nad sobą, wystarczy się tego nauczyć i samemu sobie być w centrum. Nie potrzeba nam osób, które będą nam wróżyć, kochani. Tak samo jak nie potrzeba za jakiś czas, ja chcę doprowadzić do tego, pewnie w moim życiu już mi się nie uda, żeby nie były potrzebne takie osoby jak ja, czyli żeby w domu przynajmniej albo mama, albo tata umiały astrologię, żeby na tej podstawie tej wiedzy mogli dalej prowadzić swoje dzieci i tak dalej, nie? Natomiast wróżbiarstwo jest o tyle niebezpieczne, tylko jeszcze powiem z takiego własnego doświadczenia, ponieważ mam bardzo dużo klientek, które są skrzywdzone przez wróżki po prostu, tak mówiąc najprościej. Jest o tyle niebezpieczne, kochani, że jakbyśmy wzięli dziesięć wróżek, postawili je, postawili je w jednym pokoju i nagle ktoś z was by przyszedł i zadałby tym dziesięciu wróżkom jedno pytanie, żeby one na nie odpowiedziały, to na pewno z tych dziesięciu wróżek nie wszystkie wylosują te same karty. One wylosują różne karty. Ok? Czyli każda, albo na przykład większość z nich będzie opisywała rzeczywistość z innych kart, z innego ułożenia, więc to z natury nie może być spójne. Natomiast jak weźmiecie sobie dziesięciu astrologów i e, przyniesiecie im datę narodzin, to każdy z nich wygeneruje tą samą mapę nieba. Więc każdy oprze się na tej samej informacji. Więc co? Dlatego astrologia jest nauką, a wróżbiarstwo, różnego rodzaju taroty, różnego rodzaju wahadełka, kochani, e, różnego rodzaju e, hipnozy i tak dalej. To jest ósmy dom astrologiczny, bo to się wiąże z hazardem. To jest, nie powiem, fajną zabawą, bo fajnie sobie, bo ja też umiem wróżyć, kochani. To nie jest żaden wyczyn. Uwierzcie mi. Uwierzcie mi, że wróżenie do astrologii to jest pikuś. To jest pikuś. Jaki jest problem nauczyć się pięćdziesięciu dwóch kart? Nawet z tarota. Jaki jest problem nauczyć się dwudziestu czterech kart i ich kombinacji? Skoro ja na przykład mam dwadzieścia siedem nakszatr, do tego mam pięć żywiołów, już tak mówię, z astrologii, do tego mamy już dwanaście domów, do tego jest dwanaście znaków, do tego jest, kochani, do tego są planety, przecież każda planeta ma swoje cechy, czyli tutaj już tych kombinacji się robi tyle, że szkoda gadać, nie? Karty są proste, to jest prościutkie, tylko że nie są aż, aż tak bardzo skuteczne, kochani, bo astrologia się sprawdza w stu procentach, tutaj nie ma opcji, że się nie sprawdza. Tutaj jak wyczytam, tak jest, po prostu. Nie ma opcji. Dlaczego? Bo ja muszę wiedzę potwierdzić. W wróżbiarstwie tak nie ma. Rzucasz sobie po prostu karty i jedziesz, nie? Jedziesz, co one znaczą i z tego wyciągasz wnioski pod pytanie. Sprawdzasz sobie jeszcze datę, bo wróżki jeszcze datę biorą po to, żeby sprawdzić zależności, bo czyli też korzystają z ułożenia słońca na niebie. Możemy kiedyś zrobić taką zabawę, będziemy się bawić, tylko że ja znowu nie chciałbym tego robić, kochani, bo nie chciałbym zachęcać do tego, jak mam być szczery. Bo znowu później będzie pani, e, przyjdzie do mnie pani, jedna czy druga i powie, że ona teraz bez wróżki nie może żyć, bo ona nie może sama podejmować decyzji. Bo jej się raz, drugi, trzeci coś sprawdziło, później jej się raz, drugi, trzeci coś nie sprawdziło, ona wpadła w ten dołek, ale ona już nie może sama podejmować decyzji, bo ona musi mieć kogoś, kto będzie za nią to robił, żeby zepchnąć tę odpowiedzialność z siebie, nie?
Czekajcie, co tutaj jest napisane? E, tak, zgadzam się. E, pisze Beatka. Tak, Beatka, no ja tylko mówię o swoim podwórku, tak jakby, nie? Bo ja wiem, jak to jest, jak do mnie przychodzą po prostu osoby, nie? I wiem, o czym, z czym się borykają, bo też tak jakby te troszeczkę te wróżki tak jakby, no, uzależniają te osoby od siebie, bo mówią, no proszę przyjść, za trzy tygodnie będzie nowa wróżba, znowu pani powiem, co, co, co pani ma robić, tam za miesiąc i tak dalej, nie? Więc uzależniają tych ludzi od siebie, nie? Ja na przykład mam tak, że ja chciałbym jednym, jednym rozmową naprawić człowieka i go zostawić, powiedzieć idź, idź w to życie, teraz wiesz, co jest grane, po prostu idź i wykorzystaj na, mas- na maksa swój potencjał, bo jesteś boski i dzięki temu będziesz szczęśliwy, czy będziesz szczęśliwa, nie? A uzależnianie, no to nie jest dobra, dobra tak jakby percepcja, nie? Też jakiś czas temu chciałem o tym częściej mówić i tak dalej, tylko że znowu ja nie lubię być negatywny, bo to wszystko, wiecie, wraca, nie? Czyli jak ja bym był negatywny, źle bym mówił, tak jak teraz czuję, już czuję energetycznie, że jestem trochę negatywny, więc automatycznie wiem, że jak tworzę negatywność, no to to musi do mnie wrócić, no bo to jest prawo karmy, nie? To wszystko wraca. E, więc widzicie, znając te wszystkie zależności, zależności duchowe, człowiek nie chce nawet y, mówić źle na temat zła, bo wie, że to, to wróci do nas, nie? E, zło powinniśmy ignorować po prostu. Zasłoną ignorancji po prostu, takie wiecie, w drugą stronę odwrócić głowę i wszystko by się wtedy naprawiło. To tak jak widzicie, na przykład mamy ludzi, nie? Mamy takich ludzi, którzy na przykład nie są fajni, nie? Bo oni są z natury źli i robią jakieś rzeczy, no nawet coś lajtowego, nie wiem, obgadują. No to wyobraźcie sobie, jak te osoby obgadują, no to teraz jak te osoby dobre, o które one obgadują, by się odwróciły od tych osób złych, to one by się musiały połączyć z tymi osobami, które obgadują, czyli połączyć się z tymi, których nikt inny nie chce, czyli one by da, wpadły w swoje bagno, wpadłyby do swojego szamba, że tak powiem, i tam szybko by się nauczyły interakcji, że jak jedna by osoba, która obgaduje, inna by ją obgadała, by się nauczyła, kurde, to nie jest miłe, może ja nie będę tego robić i może by się wyprostowała. Widzicie, dlatego Pan Bóg stworzył świat w takiej formie, że on się sam ulecza, nie? Świat się jest w stanie sam uleczyć, tylko ludzie mądrzy muszą być u góry, nie? Dlatego warstwa bramińska powinna być na górze, a nie tak jak teraz e, nie mamy nawet królów, tylko mamy sprzedawców podstawionych za polityków, który, którzy sprzedają nasze państwa i tak dalej. No to jest już inny temat, kochani, bo to byśmy musieli w takie, wejść w takie już nieprzyjemne sytuacje, nie? E, Także o tym chciałem wam powiedzieć. E, Powiedzcie, czy macie do mnie jakieś pytania. Z chęcią odpowiem na jakieś pytanie. Bo jeszcze mam z pięć minutek, bo jakoś tak fajnie ta droga idzie. Myślałem, że jest, będzie piątek i, i będę, będę tak dłużej jechał, ale to spokojnie, bo jadę do Szczecina. Pewnie jak wjadę do Szczecina, to, to się zacznie. No ale, ale co?
Przyjemnie jest, muzyczka, zaraz sobie jakąś muzyczkę włączę. Ja lubię jeździć, ja bardzo lubię jeździć. Moja w ogóle li, linia życia wskazuje na podróże, nie? Bo ja mam linię życia, która wiedzie od bliźniąt do strzelca. Czyli moim obowiązkiem na to życie jest się komunikować, nie zatracić nigdy naturalnej, swobodnej komunikacji, takiej luźnej komunikacji. Ja powinienem do was w ogóle tu w jakiejś czapce śmiesznej wyskoczyć, w ogóle powinienem do was nawijać troszeczkę inaczej, nie tak jak nauczyciel, tylko tak z takiego luźnego poziomu. W, te, w taki sposób najlepiej wtedy jest mój odbiór e, brany, nie? E, druga sprawa, moim przeznaczeniem jest znowu bycie guru, nie? Bycie nauczycielem. Niesienie prawdy, to jest moje przeznaczenie, to się będzie wydarzać, czy mi się to podoba, czy nie. Jednak ode mnie zależy, jaki to będzie miało poziom. Tak samo w waszym życiu wygląda to identycznie, tylko macie inne linie życia. Niekoniecznie jesteście może nauczycielami i tak dalej, może jesteście jakimiś politykami, może jesteście dobrymi na przykład rodzicami i tak dalej, bo, tych, bo tutaj musi być zapełnione całe koło. W astrologii nie ma czegoś takiego jak lepsze, gorsze. Każde, wszystko ma swoją jakość, wszystko ma swoją jakość, dlatego powinniśmy szanować każdego człowieka, powinniśmy szanować e, każdą istotę, e, nawet jeżeli widzimy, że komuś czegoś brakuje i tak dalej. Uwierzcie mi, ta osoba w innym aspekcie życia może mieć więcej od nas. Nawet jestem przekonany, że ma. E, mama, mama trójki dzieci, Aneta pisze Banaszkiewicz. E, super Anetka, pozdrawiam Cię, ja jestem tatą dwójki dzieci. Także pozdrawiam Cię najmocniej, mimo tego, że moje jednak związki są takie troszeczkę, że tak powiem, no tutaj sytuacja jest przykra, bo ja nie, nie mieszkam ze swoimi dzieciaczkami, ehm, no ale jakby nie patrzeć, jestem, jestem też tatą, nie? O, tutaj widzę znowu jakieś się dzieją, kochani, malutkie przewężenia, koreczki, czyli widzicie, jednak miałem rację, nie? Niepotrzebnie wykrakałem, nie? Asfalt zerwali, no i co? A oni tutaj śmiesznie, nie wiem, czy u was też tak w miastach jest, ale tutaj w Szczecinie strasznie się burzyli ludzie, bo zaczęli e, no, kopać miasto z wielu stron, nie? I z jednej, i z drugiej, i z trzeciej. I ludzie mówią, dlaczego wy kopiecie wszystko naraz? Zróbcie jedno najpierw, e, później zróbcie drugie, tak jak u mnie na przykład w mieście, bo ja mieszkam w Stargardzie, mamy chyba trzy mosty, tak? Trzy czy cztery mosty, już nie wiem. E, Adi tutaj jest ode mnie z miasta, mój przyjaciel, także Adi, jak policzysz mosty, no to daj znać. Chodzi po prostu o to, że wzięli je też, na zmianę je robią, tak jakby, nie? Wszystkie naraz robią, ale je tak no, przełączają, nie? Przełączają je tak. Się śmiejemy, że, że jest na ten, nie? O patrz, Adi pisze, udostępniłem na stronie live i go nie ma. No właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówię. To jest, dzieją się rzeczy, dlatego musimy zawijać z tego face'a, słuchajcie. Zawijamy z tego face'a, odpalimy sobie konto na Discordzie, tam też możemy sobie robić pokoje, tam też możemy, tam jest normalnie serwer. Ja już tam Patryczka Mojego kolegę zagoniłem troszeczkę, bo, bo on jest taki bardziej kumaty w tych sprawach. Bo wiecie, ja znowu elektronika i to jest znowu trzeci dom. Widzicie, to warto znać w swoim życiu swoje ułomności, kochani. To jest tak niesamowicie ważne, bo ja bym mógł walczyć z wiatrakami, tak jakby denerwować się, i, a ja się w ogóle tym nie stresuję, bo wiem, jak to wygląda, wiem, jak to będzie wyglądało przez całe moje życie i wiem, co mam robić, żeby to wyglądało inaczej, tak jakby, nie? Wiecie, nie można czasem walić głową w mur, bo zepsujemy się, zniszczymy się. Um, dlatego e, polecam Wam naprawdę każdemu, e, żeby poznać siebie. Poznanie siebie jest tym, co uwalnia nas. Uwalnia nas w tej przestrzeni, bo my wtedy już tak jakby nic nie musimy, bo wszystko rozumiemy, e, a możemy osiągnąć to, co chcemy, nie? Idziemy wtedy tylko w drogę, w którą chcemy, nie? Co tutaj jeszcze piszecie? E, akceptacja, dokładnie, Beatka, akceptacja. Też tak mam z elektroniką. Tak, może też Beatka, nie, ja nie pamiętam już, Beatka, twojego, twojego kosmogramu, bo my pamiętam, że robiliśmy kosmogram, ale ja już kurczę go nie pamiętam, nie? Bo, bo, bo już to trochę minęło, nie? Ile to my robiliśmy ten kosmogram temu? W tamtym roku chyba, albo może i lepiej, co? No, dlatego takie rzeczy. Mówię, mamy promocję teraz na, ym, na kosmogram dla, dla dziecka, także jak jest tutaj jakaś mama, która chciałaby zrobić swojemu dziecku e, prezent e, na e, sobie i swojemu dziecku tak naprawdę prezent na, e, na Dzień Dziecka, no to zapraszam serdecznie. To o tym Discordzie mówiłem. E, no i dajcie znać, kochani, czy byście chcieli, żebym ja wcześniej wchodził, żebym częściej wchodził na takie live'y. E, bo tak jak mówię, ja już to przeżyłem, to jest coś, co ja już miałem w życiu. Mnie jakoś mocno do tego nie ciągnie, żeby być osobą medialną, naprawdę. E, bardziej wolę naturę, pojechać sobie gdzieś nad, nad, nad jezioro, nad morze, nad rzeczkę, niż, niż stać przed aparatem, w ogóle beton to, to nie, ja wolę być tam, gdzie jest woda, tam jest bliżej do Boga, tam się lepiej czuję. E, ale wiem, że muszę to robić, więc jeżeli będziecie chcieli, żebym to robił, to ja będę to robił częściej dla was, no i też dla siebie. E, także dajcie znać. E, I co? No i ja powoli muszę się żegnać, kochani, bo już jestem prawie na miejscu. E, I co? Słyszymy się po prostu niedługo. Trzymajcie się, kochani, buziaczki. Fajnie, że byliście ze mną tą drogę. Pa, pa!